Dobra, witajcie w następnej części.
Takie coś.
A ja mam pierwsze dwa doły. dwa i dwadzieścia groszy.
To jest ile?
Teraz dwa i dwadzieścia, dwieście dwadzieścia.
O.
<laughs> O, tam konia wciągają. Eee, chodzimy teraz tutaj w drugiej części Radawy. Zobaczymy, co, co będzie w ziemi siedzieć. Do zobaczenia za chwilę. No, jest pierwszy lepszy sygnał. Same groszaki teraz wychodzą i trafiła się dwójeczka. To tyle. Idziemy dalej. Zobaczymy, co będzie. No, impreza trwa. Muza z auta leci. Groszaczki, a ja mam następną dwójeczkę. Gitara. No, chwilowe takie podsumowanko, albo no pieniędzy kolega dużo pieniążków znalazł, ale to pokażemy na końcu. Z ciekawych rzeczy to kolega znalazł takie dwa zegarki. Dwa zegarki. No i taka ładna przywieszka. Nie wiem, czy to będzie...
Pozdrawiamy Jarosław.
Tak, J K S Jarosław z klubu sportowego.
No kawał stąd.
No kawałek jest. <laughs> Rzut beretem. Dobra, idziemy dalej. Sygnałów jest dużo, ja mam dużo mniej, ale liczy się wypad. Jeszcze będziemy, długo nie będziemy, to chodzimy i kręcimy i szukamy. Hej.
No, <clears throat> śmieci mnóstwo, sygnałów też yy, lepszych. Bardzo ciężko to przesegregować, dużo klepaków, ale teraz trafiła się grubsza moneta, bo dwójeczka. Idziemy tam w stronę placu zabaw. Zobaczymy, co będzie. No i tyle, na razie tyle, hej. <clears throat> No kochani, jestem cały czas w tym samym miejscu. Non stop sygnał, groszaki, klepaki, dziesiątki, tam było jeszcze chyba dwie dwójki. I tu jest jakiś sygnał na dwadzieścia groszy. A tutaj już mam piątkę. Jest i piąteczka wreszcie dzisiaj jakaś. Jest super. I kopiemy dalej. Heja. Wracamy do auta. O, niech wszyscy zobaczą, ale ma szerokie te bary, no.
Dałeś ten szerokokątny?
Co?
Szerokokątny dałeś?
Tak, szerokokątne, żeby cię rozszerzyło.
Wszyscy widzieli.
No, wracamy. No to do zobaczenia za chwilę na podsumowaniu, hej. No to nie twoją. Witajcie na podsumowaniu. Nie będziemy tego liczyć, ale jest trochę.
Nawet nie wiem jak z tymi policzyć.
Tak, bo ty masz o pięć złotych P R L,
czterdzieści pięć w sumie.
dwadzieścia złotych P R L, następna dwudziestka mhm. i dwójeczka. Tutaj taki piękny guzik. Co tam było z ciekawych? Taka zapinka. Jak to jest? Zapinka? Jak to się nazywa?
Przypinka za no.
Przypinka klubu sportowego J K S Jarosław. No i te zegarki. O i guzik plastikowy. Nie. No jaki stary. A ja z takich oprócz pieniążków jakąś ozdobę trafiłem. No pięknie, pięknie posypało. I te twoje skarpety jeszcze działają nawet. Czuć nawet. <laughs> Je tutaj w tej rad-, w Radawie komarów nie ma.
Jeszcze komarów nie ma.
I <laughs> no to tyle.
Much nie ma.
Aha, no co, pozdrawiamy naszych przyszłych widzów, co spotkaliśmy. <laughs> Takiego pana w okularach, z żoną, z dziećmi, co zszedł. Dwóch chłopaków na... Na czym oni jeździli? Na, na, na hulajnogach. Ty też kogoś spotkałeś.
Też był jakiś pan z dziećmi.
No. To tyle, no pozdrawiamy wszystkich i zapraszamy do następnych filmów. Heja!